Idziemy sen zielonych motyli z Wojtkiem. Prowadzi. Tu jest hak i wchodzimy do tego zacięcia charakterystycznego. Strażnik na Cubrynie. Jak widać, drajtulowe ruchy na starcie koło haka są dosyć rześkie. MAGIK kontra hipokryzji. O, dajesz, dajesz. I tu taśma?
No.
Przelot z taśmy i wejście w typowe zacięcie. Szkoda, że tak mało wyśnieżone, bo gdyby było z polewką lodową, mogło być genialne. Wojtek już jest w właściwej części zacięcia. Jest trochę firnowatego śniegu, asekuracja jak na razie jest całkiem poprawna. Ciekawe, gdzie jest ten speed.
Właściwie o pierwszym wyciągu powiedziałem wszystko na żywo, więc przytoczę tylko jakiś sennik. Może pomoże nam to zrozumieć, co autorzy drogi mieli nam do powiedzenia. Jeśli we śnie widziałeś zielonego motyla, możliwe, że spodoba ci się osoba znacznie młodsza od ciebie. Zachwyci cię swoją charyzmą, spontanicznością i inteligencją, a ty będziesz żałować, że nie jest starsza lub że ty nie jesteś młodszy. Będziesz myślał o tym przez długi czas, ale nic z tym nie zrobisz. Dobra, zapraszam jeszcze do subskrybowania, łapek w górę i przypominam o możliwości wsparcia kanału przez Patronite'a i YouTube'a. Możecie docenić to, że nagrywam to w nowy rok.
Pierwszy wyciąg, zacięcie. Bardzo ładny wyciąg. Szczerze powiedziawszy, bardzo żałuję, że go nie prowadziłem. Ale rewelacja, to zacięcie nietrudne. No i siedzi w tych firnach, przynajmniej w tym warunku. Ta trawa idealnie, no rewelka. Co nie, zarąbisty wyciąg, nie? Bardzo żałuję, że nie szedłem. Cholera. <laughs> Było trzeba się bardziej sprężać.
Jeżeli chodzi o trudności pierwszego wyciągu, to start do zacięcia wyceniłbym na 5+, a samo zacięcie w naszych warunkach to pełna czwórka. Ale miejcie na to sporą poprawkę, gdyż mieliśmy bajecznie wyśnieżone to zacięcie. I w gorszym warunie podejrzewam, że może być o stopień trudniejsze.
Speed zupełnie niepotrzebny. Tu by się założyło frienda. Trzeba trochę tylko odkopać. Jesteśmy po pierwszym wyciągu. Zacięcie jest naprawdę obłędne. Trzyma tutaj alpejski firnik w środku i jest po prostu genialnie.
Stanowisko na drzewku. I następnie udajemy się grańką tutaj na taką zarąbistą płytę. Tam jest jeszcze stanowisko, które można tam zrobić, ale my wybieramy tutaj współczynnik odpadnięcia, będzie korzystniejsze i zagięcie liny podczas asekuracji też jest korzystniejsze. Wojtek już wszedł na turnicę, skąd idzie po płytce. Ja ten wyciąg akurat prowadziłem, bo jest wspólny z Momą, która wychodzi tutaj, idzie i tu kończy pierwszy wyciąg. Prowadziłem go parę dni temu, więc jeżeli chcecie go zobaczyć z perspektywy prowadzącego, to zapraszam, zobaczcie sobie filmik, który jest podlinkowany tutaj i jeszcze w opisie filmu pod spodem. No, a płytka jest tylko 5+, ale jest naprawdę drytoolowa. Zresztą zobaczycie sami. Bardzo fajny techniczny rajbung. A te zacięcie tu na dole jest 100 razy fajniejsze niż zacięcie na Starku Uchmańskim. W ogóle bez porównania. Nie wiem, kto się może jarać Starkiem Uchmańskim. No bez sensu. Oto i drytoolowa płytka na drugim wyciągu. Parę dni temu oczyściłem ją ze śniegu, bo normalnie była cała zapruta. No, więc będzie teraz o wiele prościej. Fajnie ją wytopiło. Tarczowe stopnie. O, jak widać, trzymają tu precyzyjnie. Bieda trawka. Jedyny hak na wyciągu nad stanowiskiem. O, jak jest to odśnieżone, to jest naprawdę łatwo. Zaraz nad płytką na filarku jest jeszcze hak stary, ale w bardzo dobrym stanie. Dobra.
Drzewo. Trzeci wyciąg. Oryginalnie stanowisko po drugim wyciągu jest tu albo tu, na spicie, za winklem. No ale my wolimy te, bo jest wygodniejsze i lepiej będzie widać. A tu to trzeba zrobić takie coś. Wygląda na to, że takie coś. Ale krafonda aż rozgina mnie. Trzeba było przyładować palce przed Tatrami. Dobra, odhaczmy drzewo, luz. Dobrze. Jest spit, na którym to zapewne buduje się to stanowisko po drugim wyciągu. No ale teraz bez sensu. Ładnie. Ale łatwo. Hopy, jak Tarzan w dżungli. Jeszcze hak jest. Kamień! Ech, kurde. O. Dobry przelot. Co tu, speed jest? Jakieś jaja są po prostu.
I tak właśnie znaleźliśmy się przed kruksem drogi na trzecim wyciągu. Jednak czuję, że powinienem wam jeszcze raz powiedzieć, że czujna skradanka na drugim wyciągu po piątkowej płytce była dla mnie bardzo wymagająca, gdy prowadziłem ją parę dni wcześniej, odkopując ją spod śniegu. Okej.
Wracając do kruksa, który teraz widzimy, mogę powiedzieć, że jest on naprawdę bardzo ładny i dość długi, a resztę właściwie bardzo dobrze widać na filmie, więc życzę Wam miłego oglądania w ciszy.
No hand. <laughs> Jest no handzik. Jeszcze speed. Dla bogobojnych. W sumie ja jestem bogobojny, ale przynajmniej chciałbym być. Ale speed. No nie wiem, wpinać się czy nie. Kompletnie nie czuć potrzeby. No ale stylu to nie zmieni, bo i tak jest sportowy w dużej mierze. No i po przejściu kruksa na trzecim wyciągu jesteśmy prawdopodobnie tu, w tym miejscu. I wychodzi, że mamy iść na maksa w lewo, do końca tej załupy. Do końca tej depresji, galeryjki właściwie. Tutaj powinno być stanowisko. Tu jest drzewo. To drzewo jeszcze nad tym drzewem.
Jak słyszeliście, z naszego schematu wynikało, że stanowisko po trzecim wyciągu powinno być aż za drzewem, ale zdecydowanie polecam zrobić go na drzewie, gdyż tak jest znacznie wygodniej i z tego, co się orientowałem, większość ludzi właśnie wybiera tą opcję.
I stanowisko po trzecim wyciągu. Jeszcze w dodatku jest speed, mimo że obok jest pancerne drzewo. No, droga dosyć taka sportowa, przynajmniej jeden, dwa spity na wyciągu i stanowiska ze spitów. No i jesteśmy po trzecim wyciągu, po kruksowym trawersie. I przed nami czwarty wyciąg. Wygląda łatwo. No, ja widzę tu trzy opcje. Jedna tu, siłowa. Druga tutaj, przycisnąć się pod drzewkiem. Niezbyt taka estetyczna. No i najlepsza, wleźć po drzewie do góry i przytrawersować w prawo. No przecież jak drabina to wygląda. I chyba tak pójdę. <laughs> Idę, no dobra, idę. Chłopie, jak po drabinie.
No.
Iść. Elegancko, możesz mi zrobić jakieś zdjęcie. <laughs>
Pyk. Jacek Czech na prowadzeniu drzewnego wyciągu. Trudności będą się nazywały T, jak od 3.
T2.
T2, no. Tak, dobre stopnie. Dobra asekuracja.
Drabina na poziomie 2.
Jacek Czech na prowadzeniu drzewnego wyciągu. Trudności będą się nazywały T, jak od 3.
T2. Na mój gust.
T2, no.
Na mój gust.
Tak, dobre stopnie. Dobra asekuracja.
Drzewna drabina na poziomie 2. Nie będziemy oszczędzać sprzętu. Szybkie przedłużenie przelotu. Dziaby tradycyjnie tylko przeszkadzają.
Dobra.
Luzuj. O.
No i oryginalnie stanowisko jest, tak jak myślałem, za przełamaniem tutaj. O, tutaj, pod moimi nogami. Jednak okazuje się, że faktycznie lepiej było założyć je tam przed drzewem. Dzięki temu tarcie liny podczas asekuracji na drugiego nie było uciążliwe. No a też było wygodniejsze stanowisko niż wisieć tu na tej płycie. No ale jak co, oryginalne stanowisko jest za drzewem. No a tak prezentuje się wyciąg dalszy z jakimś nawisem śnieżnym. Zacięcie nad stanowiskiem okazało się, że ruchy są dosyć rześkie. Bardzo dużo śniegu zalegającego bardzo utrudnia wspinanie tu. O, z prawej speed. Czyli na pewno tam. Tak wygląda ten oto wyciąg po oczyszczeniu. Tak, coś trzęsie. Tak i w prawo do spita. Wchodzimy na takie zaśnieżony nawis nad kosówką. Wyjście na prawo do niewyraźnego kominka, na prawo od spita. Dosyć trudne. Faktycznie 5+ będzie miało. No i łączymy się już z JGIEŁŁO-ROJ. Idziemy tam. Następnie uciekamy tu zachodem do tego zacięcia. Tu kończymy wyciąg i potem następny. Ostatni właściwie. Pozaszczytowym po kosówce. I parę metrów wyżej jesteśmy już w ogrodzie Kazalnicy Cubryńskiej. Następnie udajemy się lekko w lewo i na prawo od czerwonawej skały wchodzimy w niewyraźny kominek z kosówki. A następnie trawersuję maksymalnie w lewo do zacięcia z dwoma kamieniami. Dwuprogowe zacięcie. Na lewo od tablic. Jedna tablica i druga tablica tu są. Jedna i druga. Kosówkowy kominek na prawo 5 metrów od czerwonawej płyty. Pod tablicami. I nad kosówkowym kominkiem w lewo mocno do tego zacięcia i tam stanowisko. No chyba że chcemy zrobić wariant za 7 minut między tablicami tędy. Ale my nie chcemy. Właśnie. Po dojściu na lewo od tablic zakładamy stanowisko tu oto w tym miejscu. Widzicie, jest stary hak pod moimi nogami. No i od niego mamy dwa warianty, albo tam z lewej po śladach, albo tędy, tym zacięciem do góry. Zostały nam dwa wyciągi wspinania, z tym, że Wojtek postanowił to poprowadzić na jeden i poszło 55 metrów liny. No, bo już przyspieszamy. A potem po kosówkach do końca tego. Zacięcie na piątym wyciągu Snu Motyli, które jest wspólne z drogą Jagiełło-Roj zachodami.
Tak, do góry. Jeszcze 10 metrów i będzie kosówka wystająca, na której na pniu zakłada się stanowisko. Nad zacięciem JGIEŁŁO-ROJ, po krótkim polu śnieżnym nad kosówką, dochodzimy do pnia kosówki, w którym wiszą stare taśmy i to jest nasze stanowisko. Ale my, jak już mówiłem, pocisnęliśmy dwa ostatnie wyciągi wspinaczkowe, nie licząc kosówki oczywiście, na jeden wyciąg, na jeden długi wyciąg. No i tutaj kominek za 5+. To jest naprawdę łatwe 5+ i bardzo fajne. Tak jak mówiłem, kominek jest zarąbisty, zwłaszcza wiosną, kiedy jest to taka polewka lodowa na trawach. Cały kominek jest zwieńczony takim tunelem w kosówkach. Widzicie, tam się idzie środkiem. No piękne, magiczne miejsce. Tak oto i wygląda tunel z kosówki od środka. No i tam już partner u góry asekuruje zaraz za wyjściem z kominka z tunelu kosówkowego. A teraz, moi kochani ludzie, zobaczcie, stąd rzuciłem ostatnio telefon, poleciał, jechałem, szukałem go tam. Bo źle popatrzyłem, kurde, gdzie poleciał. W domu sobie na GoPro zobaczyłem moment, gdzie on spada. Narysowałem trajektorię, że się zahaczył o tą choinkę i poleciał dalej. W pańcie sobie to narysowałem. I teraz patrzcie, co tu jest. Patrzcie, co tu jest. Jest! 500 zł warty telefon. To jest coś, ale to by była pierdoła, gdyby chodziło o sam telefon. Tu jest prawo jazdy i 190 zł. Czyli dzisiaj zabalujemy w schronisku. Świetnie. <laughs> Nad stanowiskiem, nad tunelem mamy dwie opcje. Albo iść tędy, to jest taka płytka szóstkowa 6 minus, ale harda dosyć, która mija takie drzewo. Albo iść w prawo, w stronę ściany. Gdy nie ma betonów, lepiej iść w prawo, bo tutaj kosówki jest mniej, ona jest na skale. I się tak bardzo nie kopiemy poza jednym daszkiem z kosówki, gdzie serio nabija. No i dalej idziemy tędy. Kontynuujemy. Jeszcze jest opcja ucieczki tu pod kopułą szczytową, ale to na dzisiaj, na kiedy indziej sobie zostawimy. No i jedziemy dalej po kosówie. Zostało jakieś 40 metrów do szczytu. No i oto wykosówkowaliśmy już do samej kopuły szczytowej. Tu już się mieści szczyt. No ja spróbuję dojść tędy. Dowiecie się, czy się udało. Dobra, jesteśmy na szczycie Kazalnicy Cubryńskiej. Nad nami Cubryński koń. To jest to. Cubryński koń. No i tu gdzieś powinna być linia zjazdów. Tu. Idziemy jej poszukać i zjedziemy sobie momą.